Zoltan, okazało się z badania kału, że jest to jednak kokcydioza. No, na szczęście ma apetyt, zajada. Te kubki niestety nie są dobre, nie są ładne. I tak, to mu nie pomogło, tu jeden, jeden specyfik mu nie pomógł. Być może, że on też zwrócił, bo takie widzę, że ma odruchy wymiotne i dostał, dostał tutaj kolejne, kolejną taką substancję do wody na trzy dni, przerwa i później znowu na trzy dni. Mam dawki, mam wszystko. I przy okazji taki rachunek z dzisiejszego dnia, ponieważ tam, gdzie są pieniążki, tam powinno być jasne, przejrzyste rozliczenie. Są to wasze, wiadomo, ciężko przychodzą pieniądze i, i trzeba to uszanować i się rozliczyć, żeby ktoś nie pomyślał, że jakaś złotóweczka tam poszła na mnie. Można wpłacić ewentualnie złotówkę na kawę dla mnie, to chętnie, chętnie taką kawę sobie wypiję. Teraz tak, no to on będzie przeleczony. Później za jakiś czas by trzeba było zrobić znowu takie badanie, czy tam nie ma tej, tych, tego, tych kokcydii. To znaczy ja tutaj czytałam, nie mam żadnej wiedzy, żadnej wiedzy weterynaryjnej, nawet z doświadczenia, a przeważnie pędzę, niewiele pamiętam. Czytałam, że w zależności od tego, ile tych kokcydii gołąbek, że tak powiem, złapie, no a pewnie jedząc, bytując tam z gołąbkami, no nie wiem, jednak ta jego wrażliwość, ta odporność jest może mniejsza i stąd, no stąd tak się czuję, jak się czuję. Te odruchy wymiotne mogły być właśnie po, po tym leku, który miał tutaj. To on wziął cztery dawki tego leku. No i teraz zobaczymy tutaj do wody, może, może ten mu lepiej posłuży. Dziękuję serdecznie za wszystko. Dziękuję za każdy komentarz, łapkę w górę, obejrzenie filmu. Przepraszam, jak komuś nie odpowiedziałam na komentarz. To jest brak czasu. Czytam komentarze wszystkie, ale mam gdzieś z tyłu głowy, żeby odpowiedzieć, ale nieraz brakuje tego czasu i nikogo tam nie chcę pominąć.
Piękne, no nieraz naprawdę są takie te słowa, no piękne. Każde słowo jest takie słowem wsparcia i, i tak pomaga, bo, bo wiadomo, że też przy takiej działalności też są różne momenty, kiedy człowiek jest naprawdę zabiegany. Jak gołąbeczek się oczywiście wychodzi z choroby, to jest super. Gorzej jak ta choroba się przedłuża i lub nie wiadomo, co tam, co tam dolega zwierzakowi, no w tym przypadku akurat ostatnio gołębiom. I tu podziękowania dla pani Daruni, że powiedziała, żeby, żeby iść, żeby, żeby tego gołąbka złapać jednak. Ja nagrałam film i tylko film był, ale złapałam go i teraz myślę, a ma taki fajny, no ma swój charakter, fajny, niefajny. <laughs> Już tą klatkę traktuję jako swój taki domek sto procent. Ja tutaj jak rękę włożę, to on tu, on broni tego domku, broni, tu się siebie broni, nie wiem, no, no o, o. Chciałam pokazać, że to nie jest taki, taki, no jest bojowy gołąbeczek. Fajny, fajny, ma taki swój charakterek, no nie da sobie o tu w kaszę dmuchać, że tak powiem. A a propos kaszę czy nie kaszę, to bardzo lubi, wybiera yy, kukurydzę. Bardzo lubi kukurydzę. To on taki mały dzióbek ma i taki mały gołąbek, a te ziarka takie duże i on je kukurydzę. I tak poprzeskakiwałam z tematu na temat. Yy, no i to by było chyba na razie na tyle wieści o Zoltanie.